Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Kontrowersja, to co na tym kanale bardzo lubimy. <laughs> A dzisiejszy odcinek to jest e, teledysk, który otrzymałem trochę przedpremierowo, bo o osiemnastej jest premiera, żeby jakoś to zgrać z tą premierą, w sensie, żeby nie spoilerować, ale też, żeby dzisiaj było co oglądać, a nie tak, że jutro to obejrzymy. Więc Mortalcio mi wysłał, ale wiedziałem już w jakichś teaserach i w jakichś zapowiedziach, że tam będzie dużo kontrowersji. Bo on się już tłumaczył, bodajże w komentarzach, w sensie, że Mortalcio przed tym, jak jeszcze wypuścił tą piosenkę, więc to, to, to na pewno będzie dużo kontrowersji wokół tego, no bo piosenka nazywa się Mortalcio Pusty Dom. Nie wiem w sumie, jak miniaturka będzie wyglądać, ale Patryk mi po, tylko powiedział tyle, że tam Zuza będzie występować, więc obstałem, że może też będzie w miniaturce. <laughs> Zuza, czyli Suzan, czyli ex-Czaro N B A. Na, na, na tym może to zakończmy, może coś jeszcze powiem podczas oglądania tego. Zobaczymy, co, co będę czuł i myślał. <laughs> Zostawcie subskrypcję, bo mamy zakład z Mortalciem. Kto wbije pierw dwa miliony subów, ten jest lepszy. <laughs> Ja totalnie nie mamy takiego zakładu, ale generalnie zostaw suba. Bardzo, ba, bardzo bym się ucieszył, ale może być teraz ciężko z tym dwa milionami subów, jak on teraz jakieś shipy będzie nakręcał, czy cokolwiek to jest. No dzisiaj właśnie to ocenimy, dobra. Oglądamy, jak macie lajka i suba.
Ty byłaś przy mnie, jak nie miałem nic i gdy byłem nikim. Poznałeś każde odpały, wady, widziałeś płacz i nawet jak raniłem bliskich.
Ehem. <laughs> No ty byłaś przy mnie, jak nie miałem nic, czyli no wiemy o tym, że to nie jest o Suzan. Tu, Suzan tutaj jest jakoś tak losowo trochę w tym teledysku. <laughs> No przepraszam. W ogóle oni w końcu są razem, czy nie są razem? Czy są przyjaciółmi, czy są znajomymi? Nie wiem, to jest... Czy oni po prostu są razem i nie ogłaszają tego związku publicznie, ale robią razem teledysk, to jest... No, zgaduję, że jakbym Patryka nie czuł żadnej sympatii do niego, to już bym od razu robił tak zwanego, że wykorzystuje tutaj nakręcanie shipów pod wyświetlenia, pewnie bym tak powiedział. I czy to by było jakieś bardzo nietrafne? Myślę, że bardzo trafne, biorąc pod uwagę, że teraz jest nakręcane wokół nich właśnie jakieś shipy i tak dalej. Widziałem, cokolwiek ona teraz wrzuci na jakiegoś Instagrama czy tam na TikToka, patrzysz w komentarze, to od razu wow, ale Mortalcio jest farciarzem. <laughs> No i on sobie nie pomaga, na przykład dając teledysk, gdzie śpiewa, nie wiem, on chyba o muzyce tutaj śpiewa, tylko z jakiegoś powodu Suzan jest tą muzyką niby czy coś. Dobra, oglądamy.
Widziałeś ból, żal, gniew, stres, strach, smutek. Powiedz, jak mam podziękować, że znowu to ty, znowu to ty mnie ratujesz. Co się ze mną znów dzieje? Się na ludzi, którzy dali mi serce.
Znowu to ty mnie ratujesz? Okej, no to widać, że ta piosenka ewidentnie nie jest o Suzan, nie? To jest za dużo rzeczy, które bym nie podpinał <laughs> potem w ogóle. No bo nawet jeżeli e, oni się jakoś e, bliżej kolegują, <laughs> to dość chyba świeże jest, nie? Czy już się kolegowali, jak byli z Kingą? Nie, dziwne to uniwersum. Ogólnie mnie to nawet trochę śmieszy, bo ex-Charo N B A to jest chyba najbardziej losowy Pokémon, żeby się jakby tak tutaj zrespawnił, tak <laughs> szczerze mówiąc. I czy to dobrze, czy nie? Nie wiem, ona jest chyba z Warszawy, nie? Więc to... Hmm. <laughs>
Dom, wokół ściany i cienie. I one znają mnie najlepiej, no bo słyszą, kiedy cierpię. Zawsze mnie chciałaś wysłuchać, więc zawsze wiedziałaś, gdy kłamię. Ty byłaś ze mną naprawdę. Razem na trawie patrzyliśmy w niebo. Ty pierwsza widziałaś, gdy płaczę, bo te chwile z tobą jak Veritaserum. Przed tobą nie potrafię mieć sekretu.
Dobra, po, po, pomijmy to, że ta piosenka faktycznie, no tekst słychać, że ewidentnie jest o muzyce, tak? Że to jest o muzyce. Ale co to ma być tej? To jest już ogłoszenie związku, czy co to? To ja, no nie wiem, no ja tak z koleżankami generalnie, no, no, no kurde. <laughs> No podkręcanie, nakręcanie jest tego wciul. No on dobrze wiedział, co robi, biorąc ją do tego teledysku. Pewnie na miniaturce też będzie, żeby były większe wyświetlenia, żeby było, że Mortalcio jest razem z Zuzą, Zuzą, Suzan. No i dobrze wiecie, no jeżeli tutaj faktycznie jakiś związek jest grany z influencerką z Warszawy, no ja im szczęścia życzę, ja im, ja, ja <laughs> aby byli szczęśliwi, d, d, wytrwałości, czego jeszcze się życzy.
To wszystko, co widać na zewnątrz, te parę sukcesów i parę problemów. I to nie ja, powiedz proszę, że wiesz to, bo jesteś panią psycholog, która rozświetla mi ciemność. I to nie ja, powiedz, że wiesz to, tylko przyszedłem do ciebie, bo dzisiaj znowu mi ciężko. Czasami
Ej, ale chciałem zauważyć jedną rzecz, że pomijając już tutaj e, słonia w pokoju, że tak to powiem, czyli Zuzę, <laughs> no to, to chciałem zauważyć, że piosenka sama w sobie bardzo ładna, bardzo taka dopracowana słysz, słychać, ale też teledysk jest fajny, że kurde, do oka mu wchodzi jakieś takie przejścia i w ogóle spoko, fajne, fajne.
ciężko jest i słyszałem, że tobie też. Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez.
W sumie to nie jest już jakaś kolejna piosenka, gdzie on śpiewa niby o muzyce, czy to by, było coś takiego, co ludzie mówili raz, że on bodajże o kartoni śpiewa, ale tak naprawdę to on śpiewał o muzyce i nawet ta kartonia była w teledysku, coś takiego było, nie pamiętam do końca. A czemu on tu śpiewa do muzyki, że jej też było ciężko? Skąd on wie, czy muzyce jest ciężko, ciężko czy nie? Ja chcę znać te odpowiedzi. Nie wiem, bo, bo głośniki coś mu nie, nie funkcjonowały dobrze, czy... <laughs>
Jeżeli stracę wszystko, to proszę powiedz, że, że tylko ciebie, tylko ciebie, tylko ciebie nie.
Wie, wiecie co, jedna rzecz mi się gryzie, nie? Jakby z, z całym szacunkiem do widzów e, Patryka, ale wydaje mi się, że ba No, duża część, na pewno nie większość, ale duża część widzów na przykład jest młodszych Patryka. Mimo wszystko, mimo tego, że on powiedział, że on to będzie teraz robił dla starszych content, to wiadomo, że i tak zostali ci młodsi. No jak mają ci młodsi widzieć na ekranie Zuzę i ty śpiewasz, że masz nadzieję, że będzie blisko ciebie, potem nie robić editów jakichś shipujących. Mi się wydaje, że on wie, w jaką grę gra. Że, że młodszy widz tego nie obejrzy i nie powie, o, Zuza równa się muzyka, dlatego ona jest na tym teledysku, tylko będzie, o, Zuza, dlaczego Zuza? Bo ej, skoro chciał po prostu wziąć dziewczynę do teledysku, to mógł wziąć jakąkolwiek. Mógł wziąć po prostu losową aktorkę i tyle. Dlaczego wziął akurat Zuzę? E, tak na dobrą sprawę, jakby mnie poprosił, no może bym na przykład też się zgodził, żeby wystąpić w jego teledysku jako muzyka w, w masce zebry. I dlaczego tego na przykład nie zrobił? <laughs> Tylko akurat Zuzę.
Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Zawsze znajdziemy sposób, żeby ukryć to, co złe. Nie
O, tu, tu widzę jedyne takie nawiązanie bardziej, że ta Zuza to jest jednak muzyka, no bo się kręci jak płyta trochę. No. <laughs>
poszedłem na stypę, bo jechałem z tobą do ciebie. Proszę, mów do mnie głośniej, wtedy się nie robię. Wcale nie padał deszcz, wcale nie padał śnieg. Gówno widzę na drodze, no bo oczy mam pełne łez.
A, że muzyka powoduje uśmiech na jego twarzy, że go roz, rozwesela, tak to się mówi chyba tak. Ale przekminy, wow. <laughs> Bardzo mnie ciekawi zakończenie te, tego teledysku, tak szczerze, bardzo, bardzo. Czy też będzie jakieś takie bardzo kontrowersyjne, czy jednak nie? No bo jednak, no jest ta Suzan, nie? W ogóle teraz mi się przypomniało, ja chyba o tej Suzan to nagrywałem, że ona rewanż daje na Czaro N B A. O nie. <laughs> Ciekawe, co tam o niej mówiłem, może być niezręcznie. Bo chyba ona poszła na randki na bazie outfitu, coś takiego było. Ale tam Patryka nie widziałem. <laughs>
Ale swoje wypłakałem, to co ty płacisz za najem. Powiedz nam, na co wydałeś. Ja to wydałem tylko na terapię. Rok, ale mam całkiem duży dom. Próbuję przekonać siebie, że to życie, które chciałem.
Ej, bo ta piosenka trochę smutna jest. Jak tak się bardziej wsłuchałem, to no nawet mi przykro teraz. Jakieś kurde chlanie alkoholu, jakieś tutaj, że muzyka to jego terapia i on dużo na nią wydał, tak? Chyba o to chodzi, chyba rozumiem, mam taką nadzieję, no i że ma duży dom, ale w sumie to go nie, nie, nie cieszy czy coś.
Pewnie dawno bym, gdyby nie to, że cię nie ma obok blisko. Żyję
Ej, dobra, dobra, to jest, to jest już zbyt deep. Jakby to, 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 to już, no, no, <laughs> aż musiałem cenzurować.
dziś tylko dla ciebie, no bo dla mnie szczerze chyba mi nie wyszło. Ludzi bawi moja fobia, kiedy siedzę po nocach i ryczę.
Ludzi bawi jego fobia, że haha, beka, boisz się, haha, że, że tak ktoś mówił faktycznie? <laughs> Okej, no, to, to musi być jakaś specyficzna osoba, żeby z takiego czegoś się śmiać akurat.
Później zapłakane oczy mówią: ratujesz mi życie. Raz się kocham, a za chwilę nienawidzę. Ranię bliskich, Przepraszam ich w muzyce.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. To miało być, że ta Susan to jest muzyką, tak? To dlaczego nagle on śpiewa jednak bezpośrednio o muzyce, że przeprasza bliskich mu na mu w muzyce? Hmm. <laughs> Są zbyt przekminione teksty, jak na moje recenzje mi się wydaje. Ale to trzeba docenić, że chyba jako jedyny taki youtuber, bym powiedział, robi muzykę i on sobie zdaje z tego sprawę, że ma wyświetlenia pod muzyką, dlatego też, że jest po prostu youtuberem. Gdyby nie był youtuberem, to tej wyświetleń by pewnie nie było. To, to, to jest na plus na pewno z jego strony, ale też na plus jest to, że on się bardzo stara, nie? I że sam te teksty faktycznie pisze, takie przekminki, że widać, że naprawdę tak jak on śpiewa tutaj o tej muzyce, niby o tej Susan, no to jak o niej śpiewa, jest tak emocjonalnie, to, to serio jest, nie? Że naprawdę to czuje do tej muzyki. Można powiedzieć, że jego relacja z muzyką jest jak moja z Lego trochę, nie? Też sobie nie wyobrażam życia bez Lego. <laughs> A bez muzyki jakoś tym bym, bym przeżył.
Raz się kocham, a raz kurwa nienawidzę. Moje zapłakane oczy mówią, że nie umiem w życiu. Czasami ciężko jest i słyszę, że tobie też. Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Jeżeli stracę wszystko, to proszę powiedz, że, że tylko ciebie, tylko ciebie, tylko ciebie nie.
Ale w sumie zgaduję, że większość youtuberów na jego miejscu, wiecie, no macie jakiś tam zajawkę do śpiewania, bardzo marzycie o tym, żeby być tym śpiewakiem, <laughs> to pewnie już by dawno temu odstawiło trochę bycie youtuberem na rzecz tego, żeby trochę robić też tutaj muzyki, ale on na tyle, trzeba przyznać mu, nie jest na tyle jeszcze odklejony, że nie rzucił wszystkiego na rzecz muzyki, a jest wiele youtuberów, którzy tak zrobili. Na przykład Wersow. A czy nie, no Wersow raz na jakiś czas wrzuci coś na Instagrama, nie? Jakieś lokowanko czy coś, więc jednak nie w pełni jeszcze. Ale chyba gdzieś tam mówiła, albo Frizy ch- chyba mówił na wywiadzie, że ona, ona to teraz już YouTube'a żadnego nie będzie robić, bo komentarze i w sumie to bardziej się odnajduje w muzyce i jej się to podoba.
Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Zawsze znajdziemy sposób, żeby ukryć to, co złe.
Ej, zawiodłem się. Myślałem, że na koniec będzie jakieś ściskiwanie się ze Susan czy coś takiego, że takie ogłoszenie bardziej jakiegoś związku czy coś. Nie wiem dlaczego, ale coś takiego miałem z tyłu głowy, że tak może być, ale jednak chyba nie ma. No dziwne, dzi dziwny dobór na pewno tutaj e, aktorki do teledysku, bo to jest aktorka oczywiście do teledysku, tutaj na pewno nie ma większego znaczenia. Kurde, chyba stałem się jakimś takim detektywem z TikToka, że zacząłem ich shipować. A co jeżeli to faktycznie tylko po prostu koleżanka? Jest taka możliwość, jak Julia Machunik na przykład z Trąbą, że oni też tam bardzo blisko, ludzie już byli pewni, że oni są razem, a jednak nie byli. Mm? <laughs> Wszystko się okaże, czas pokaże, czas pokaże. Ja się z wami żegnam, zostawcie lajka, zostawcie suba. No i na razie do jutra.